Cześć, witam Was w drugim odcinku Ucieczki do Algarve. Kolejny dzień naszego pobytu rozpoczęliśmy w autokarze algarwejskiego odpowiednika PKS-u i pojechaliśmy do naszej głównej bazy wakacyjnej, jednego z największych miast regionu, Portimāo. Tu może kilka słów o komunikacji, ponieważ prócz najbardziej polecanego wynajmu samochodu oraz taksówek, Algarve posiada całkiem sprawnie działającą sieć połączeń komunikacji publicznej. Kolej w regionie to jedna główna linia ze wschodu na zachód. Alternatywą są połączenia autobusowe, które ani komfortem, ani też czasem podróży nie ustępują kolei. Zaletą autokarów jest korzystna oferta biletowa dla turystów. My skorzystaliśmy z tygodniowego Passe Turistica w cenie 46 euro, który pozwala na nielimitowane przejazdy w regionie dalekobieżnymi i turystycznymi liniami firmy Vamos Algarve. Oferta nie obejmuje autobusów miejskich, natomiast w cenie biletu są połączenia tak zwanymi liniami klifowymi, z których najwięcej korzystaliśmy. Co ważne, Passe Turistica obejmuje również linie lotniskowe. Więcej szczegółów podam na końcu odcinka. Tak więc dotarliśmy do Portimāo, gdzie wyborczym hasłem w tle Wasze zyski lub nasze życie przywitał nas pomnik algarwejskich kobiet. Klucząc między wąskimi uliczkami starej dzielnicy miasta, doszliśmy do spokojnego i cichego osiedla, będącego niegdyś wioską rybacką, położoną wzdłuż brzegu rzeki Aradzi. Tam odnaleźliśmy nasz wynajęty mały biały domek, który okazał się być bardzo przytulnym i funkcjonalnym miejscem, stworzonym niemal idealnie do naszych potrzeb.
W końcu ku naszemu zadowoleniu nadszedł czas na poznanie miasta, które będzie nas gościć przez następny tydzień. Każdy, kto był w Portugalii, przywiózł zapewne choć jedną puszeczkę słynnych portugalskich sardynek. To między innymi w Portimāo były one produkowane. Po drodze nad ocean mijaliśmy dawny zakład, a dziś Muzeum Przetwórstwa Rybnego Fábrica de Conservas La Josefina Hermanos, gdzie od ponad 100 lat przetwarzano głównie tuńczyka i sardynki. Portimāo to ponad 45-tysięczne miasto położone u ujścia rzeki Arade, z największym w Algarve portem morskim i uważaną za jedną z najpiękniejszych w Europie plażą da Rocha. Przebudowana i dostosowana do współczesnych potrzeb warownia, którą mijaliśmy, stanowi swoistą bramę do tej słynnej plaży. Aby zobaczyć jej złocistą od piasku powierzchnię w całej okazałości, postanowiliśmy pójść pod latarnię morską na końcu falochronu strzegącego wejścia do portu. To niewątpliwie jeden z bardziej urokliwych zakątków tego miejsca i świetna perspektywa do oglądania zachodu słońca. Natomiast na drugim brzegu ujścia Arade leży przepiękna biała wioska rybacka Ferragudo, która jest jedną z ważniejszych atrakcji turystycznych tych okolic. Pośród tak fantastycznych widoków ruszyliśmy ku latarni, by zobaczyć panoramę Praia da Rocha i zrobić kilka fotek z tą barwną konstrukcją. Niestety nawet w tak urokliwym miejscu globalne ocieplenie odciska swoje piętno całymi zwałami glonów wyrzucanych przez ocean. Nasz drugi dzień w Portimāo przebiegał pod egidą okolicznych plaż i słonecznych promieni. Wędrówkę ze słońcem rozpoczęliśmy w rybackiej wiosce Alvor, która wchodzi w skład gminy Portimāo. Ta urocza miejscowość szczyci się piękną, płaską plażą z widokiem na przedmieścia Portimāo i z drugiej strony na miasto Lagos. Jednak największymi atrakcjami tutaj są piasek i woda sowicie oblane ciepłem słońca.
Sama plaża ma dobrze rozbudowaną infrastrukturę z parkingami i knajpkami w zasięgu kilku minut spaceru. Jest tu też szeroka wydma, a na niej sieć drewnianych pomostów spacerowych i ścieżek, na których można rozruszać nieco nogi po wylegiwaniu się na plaży i jednocześnie podziwiać panoramę Alvor i wschodnich przedmieść Lagos. Niepowtarzalny krajobraz tego miejsca tworzy wspólne estuarium rzecz Odiáxere i Alvor, oddzielone szerokim pasem wydm i plażą od wód oceanu. Dzięki temu miejscowość posiada własną marinę i rybacki port, a ponadto urzekającą atmosferę, w której większość dnia można spędzić na przyjemnym leniuchowaniu i podziwianiu fantastycznych krajobrazów wokół tego urokliwego miejsca. Do Alvor dojedziemy liniami 51 i 52 na wspomnianym bilecie turystycznym. Po pierwszej kąpieli w gorących promieniach słońca i lodowatym oceanie poszliśmy szukać ukrytych między klifami cudów natury. Pierwszym z nich jest bezpośrednio sąsiadująca z Alvor Praia da Prainha, co można tłumaczyć jako plażka. To był nasz pierwszy kontakt z wypłukanymi przez ocean skałami, pomiędzy którymi kryją się tak nieprawdopodobnie piękne plaże. Żeby dodatkowo podkręcić ten efekt, na plażę dostaliśmy się windą, ponieważ między skałami została wybudowana restauracja, przez którą można zejść wprost na piasek. Niesamowitego wrażenia, jakie wywierają skalne groty, korytarze, przejścia i okna, nie były w stanie zepsuć nawet gnijące wokół, wyrzucone na plażę przez ocean glony. Ani słowa, ani też obraz nie oddadzą magii tych miejsc. Dalej ruszyliśmy szczytem klifów w poszukiwaniu zejścia do Praia dos Três Irmãos, czyli plaży Trzech Braci.
Najbardziej niesamowite jest to, że każda z tych plaż jest inna o różnych porach dnia, ponieważ pływy diametralnie zmieniają krajobraz tych miejsc, czasem odcinając dostęp do ich części, a czasem otwierając skrywane przez wody przypływu przejścia i korytarze. Dodatkowo malowniczości nadają padające pod różnymi kątami promienie słońca. Dlatego niemal każdy spacer klifami i ukrytymi w nich plażami jest inny. Dla takich widoków warto odwiedzić Algarve i każdemu polecam wrażenia, jakich dostarcza.
Serdeczne pozdrowienia z turnusu numer 18 i z plaży numer 621 w Portugalii.
Na koniec odcinka obiecane kilka słów o autobusach. Przewoźnicy, których obejmuje Passe Turistico, to Evaline i dalekobieżne autobusy Vamus. Komunikacja miejska w poszczególnych miastach nie wchodzi do oferty turystycznej, zaś linie objęte nią mają mniej przystanków i rzadziej kursują. Dobre planowanie pomaga poruszać się zarówno po mieście, jak i niemal całym Algarve. Dużą pomocą jest aplikacja Vamus, w której znajdziemy zarówno rozkłady jazdy, jak i kupimy bilet w postaci kodu QR. Przy uruchamianiu trzeba wybrać Vamus Faro. Tam ujęte są interesujące nas linie. Wybieramy język i możemy sprawdzać rozkłady. Najlepszy sposób to wybór przystanku na mapie i ściągnięcie rozkładu konkretnej linii z listy jako PDF, ponieważ rozkład online pokazuje również linie nieobsługiwane turystycznym biletem. Tu także zakupimy nasz Passe Turistico. Tak wyposażeni wyruszyliśmy na poszukiwanie najpiękniejszych widoków, na obejrzenie których zapraszam do kolejnych ucieczek z miasteczka.